No to o co chodzi z tymi lampkami? Magiczne lampki Candola. W zasadzie powinienem powiedzieć bezpieczne lampki, bezpieczne świeczki. Jest to system, który oparty jest na oleju mineralnym, który jest niepalny, nie zawiera żadnych środków łatwopalnych, wybuchowych, nic złego się nie dzieje. Jest to bardzo prosty system. Mamy buteleczkę, nakładkę i dopiero w kontakcie z płynu, czyli tego oleju, z tym małym knotem świeca płonie. Fenomenalne rozwiązanie. Sytuacja w restauracji. Ktoś przewraca świeczkę, automatycznie płomień gaśnie. Dla pewności zróbmy to jeszcze raz. Bardzo wytrzymałe klosze, praktycznie niemożliwe do potłuczenia. Możemy myć w zmywarce, dostępny w różnych kolorach, w różnych formatach. Małe wkłady dla małych lampeczek, 25 godzin pracy, większe do 80 godzin pracy. Także wersje Mosquito Stop, które odstraszają komary. Ten olej nie zawiera citronelli, jest delikatnie cytrynowy, ale nie jest drażniący i taki nieprzyjemny dla środowiska. Główne zalety, tak podsumowując szybciutko. Nie pachnie, nie plami. Nikt normalnie tego w ten sposób nie zrobi, ale wiadomo, gdybyśmy przewrócili klasyczną świeczkę z wosku, automatycznie musimy zmienić obrus, a później musimy użyć trochę energii, czasu pracy do tego, żeby te plamy usunąć. Wiadomo, żelazko, prasowanie przez papier, masakra. Różne kolory, różne pojemności, wykorzystanie oleju odstraszającego komary, o czym jeszcze nie powiedziałem. Nie pachnie, nie dymi, nie plami i to, co najważniejsze, ta świeczka, oprócz tego, że jest eko, zawsze wygląda jak nowa, a to jest bezcenne.